Szanowni Państwo, bardzo prosimy o przesunięcie się na lewą stronę. I machamy, kochani, machamy! Nasi podróżnicy zajechali. Pociąg już nadjechał, w nim prezydent Skierniewic Leszek Trębski oraz uczniowie zespołu Liceum Ogólnokształcącego do imienia Bolesława Prusa w Skierniewicach. Wielkie brawa dla wszystkich! A teraz już, żeby nie przedłużać, o oficjalne otwarcie poproszę prezydenta miasta Skierniewice Leszka Trębskiego. Panie prezydencie, ten wyższy mikrofon to dla pana. Tak, jestem mniejsza, mam mniejszy mikrofon.
Witam Państwa bardzo serdecznie, witam gości, którzy dzisiaj przyjechali do Skierniewic. Witam również fundatorów, bez których dzisiejsza uroczystość nie mogłaby się odbyć. Dzisiaj, Szanowni Państwo, będziemy odsłaniać rzeźbę, będziemy witać na dworcu w Skierniewicach nowego, mam nadzieję, mieszkańca, który się tutaj już na stałe wpisze w klimat Skierniewic, Wokulskiego, bo myślę, że każdy, kto będzie przejeżdżał przez Skierniewice, każdy, kto będzie z naszego dworca odjeżdżał, będzie mógł wspomnieć tą postać i będzie mógł jednocześnie wpisać jego postępowanie w to, co robimy sto kilkadziesiąt lat później. Dziękuję jeszcze raz wszystkim przybyłym na dzisiejszą uroczystość, dziękuję jeszcze raz sponsorom i dzisiejszą uroczystość odsłonięcia rzeźby Wokulskiego na dworcu w Skierniewicach uważam za otwartą.